Jest tutaj zadupie, gdzie nie ma nic i rośnie ten budynek, który jest przed wami. O, tam. Próbuję się dostać do środka, ale skończyły się modły i wszyscy wychodzą, więc chwilę jeszcze poczekam. Będzie wyścig Grand Prix Arabii Saudyjskiej i e, poprzedzą go oczywiście kwalifikacje. W ogóle nie ma, nie ma, nie ma w ogóle szans, żeby dojechać bez samochodu. Jeżeli macie duże Cat Feeder Station i sobie kotek podjada. Także tutaj koty, podobnie jak w Stambule. W każdym razie jest to najwyższa fontanna na świecie. Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Mm. Witamy w kolejnym dniu. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak buduje się Kingdom Tower, albo znana też inaczej, bo chyba nazwę zmienili na Jeddah Tower. To jest, to ma być najwyższy budynek na świecie, ponad kilometr ma mieć wysokości i przebić tym samym Burj Khalifa w Dubaju. Natomiast tutaj w tej chwili yy, jest jeden wielki plac budowy. Może nawet nie jeden wielki. Jest tutaj zadupie, gdzie nie ma nic i rośnie ten budynek, który jest przed wami. O, tam. Dokładnie. I teraz tutaj jest brama, nie można podjechać, nie można nic zobaczyć więcej. E, więc no my myśleliśmy, że zobaczymy coś, ale no, no nie, no niestety nie. A wokoło nie ma nic. Nie ma kurwa nic, jest po prostu pole. Nawet nie pole, jest pustynia. Nie ma po prostu nic. Arabia Saudyjska w dwa tysiące trzydziestym czwartym ma gościć u siebie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej i pewnie rozbudują tą infrastrukturę i na to już, na te Mistrzostwa Świata budynek, ten Jeddah Tower będzie gotowy, bo tak naprawdę termin oddania tego budynku to było dwa tysiące osiemnasty i on był ciągle przesuwany. Przerywano dwa razy pracę nad jego ukończeniem i teraz od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego prace zostały wznowione. Więc realna szansa, jak mówią tutaj, jak czytałem, aby otworzyć ten, yy, aby otworzyć ten budynek, no to jest dwa tysiące dwudziesty ósmy lub dwudziesty dziewiąty. No na dzień dzisiejszy nie wygląda to imponująco.
A stamtąd, gdzie my mieszkamy tutaj, to cały czas jest Dżedda i jechaliśmy czterdzieści kilometrów. Zobaczcie. Jeden budynek wyłania się spośród pustkowia. Dosłownie. Nic nie ma. A my jedziemy teraz do meczetu na wodzie. dwadzieścia pięć kilometrów. dwadzieścia pięć minut. Przyjechaliśmy nad Morze Czerwone. Dokładnie to jest właśnie Morze Czerwone. Po drugiej stronie jest Egipt. I idziemy teraz do meczetu na wodzie. Tutaj na promenadzie w zasadzie można powiedzieć, że nie ma nikogo. Widać, że Saudyjczycy robią infrastrukturę, ale brakuje chyba ludzi, którzy by z tego skorzystali, bo tutaj nie ma nikogo, naprawdę. Nie licząc naprawdę pojedynczych osób, tak? Ale to są pojedyncze osoby, można policzyć dosłownie na palcach ręki. Tu są budki, nawet te budki są pozamykane, bo No bo co? No, bo nie ma ludzi, proste. Nie ma ludzi, nie ma turystów. Być może to nie jest sezon i w sezonie, gdzie jest cieplej, to wtedy jest to otwarte. Natomiast teraz tutaj w styczniu jest dwadzieścia dziewięć stopni, więc jest dosyć ciepło, naprawdę jest dosyć ciepło. I nie wiem, czemu turystów nie ma. I wygląda to po prostu dziwnie. Jakby nikt nie chciał tu przyjechać. Zobaczcie, idzie Martyna z Zuzą i nikt więcej. Z informacji praktycznych to jest tutaj kilka parkingów, ale jest bardzo mało miejsca na tych parkingach. Być może gdzieś jest tych parkingów więcej, ale przy samym tej tutaj promenadzie, gdzie jesteśmy koło meczetu na wodzie, tego parkingu nie my parkingu nie widzieliśmy. Są toalety za to, jakby ktoś chciał skorzystać. No i no, plus. Tutaj są lampy z głośnikami i te lampy z głośnikami są rozstawione co jakieś metr, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, około sześć i pół, siedem metrów. I jakbyście zapomnieli, kiedy jest modlitwa, to z każdego z tych głośników wam przypomną. Dochodzimy już do meczetu na wodzie. Jest to ten biały budynek przed nami, obok którego cumuje statek. Strasznie wieje, naprawdę strasznie wieje. A meczet stąd robi takie całkiem okej wrażenie. Zobaczymy, czy będziemy mogli wejść do środka. Zobaczcie, tutaj mamy, będzie powstawać chyba takie małe, wesołe miasteczko, bo nawet wagoniki są jeszcze ostreczowane i nie wszystko jest popodłączane. Więc pewnie to robią na późniejszy czas, w sensie na wiosnę, lato. W tej chwili wszystko zamknięte. Myślałem, że ten meczet na wodzie będzie większy, ale stąd tutaj powiem wam szczerze, że on wcale duży nie jest. Chodzimy przez bramę, idziemy pomostem. Powiem wam, że bardzo ładne jest wejście do tego meczetu. Naprawdę bardzo ładne.
Tam na dole oczywiście są toalety dla mężczyzn i dla kobiet, a w tej chwili chyba trwa modlitwa. Próbuję się dostać do środka, ale skończyły się modły i wszyscy wychodzą, więc chwilę jeszcze poczekam. O, zaczęli ludzie, ktoś tam zaczął wchodzić. To idę, wejdę. Jesteśmy w sklepie, a w zasadzie na tarasie sklepu Circle K. To jest tak jak u nas Żabka. To nie jest stacja benzynowa wbrew pozorom. I tutaj jest tor Formuły jeden. No generalnie jest jakiś tor, nie wiem czy tor Formuły jeden czy nie, bo na Google tego nie ma i żadnych informacji innych również nie ma. Natomiast faktem jest, że jeździ, jeździ wyścigówka. I nie wiem, czy testuje na przykład sobie tam, tam bolida, czy po prostu trenuje, czy sprawdza tor i będzie tutaj, będą jakieś odbywały się wyścigi. Nie wiem, w każdym razie jest ten tor odgrodzony od zwykłej ulicy siatką, więc pewnie będzie można stanąć i nie wiem, obserwować albo, albo co. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie nie ma żadnych informacji. Być może dlatego, że Arabia Saudyjska otworzyła się na turystów niedawno i tych po prostu informacji nie ma, nikt nie był, nie eksplorował, nie zwiedzał. W każdym razie przy niedaleko tego meczetu na wodzie jest Circle K, jest, jest ten tor właśnie wyścigowy, czy tor testowy, nie wiem.
Udało mi się znaleźć informację w internecie i w dwa tysiące dwudziestym czwartym był tutaj wyścig, to jest normalny tor Formuły jeden i w dwa tysiące dwudziestym piątym będzie wyścig Grand Prix Arabii Saudyjskiej i, e, poprzedzą go oczywiście kwalifikacje i sesje treningowe, a wyścig będzie miał miejsce dwudziestego kwietnia. Tak więc jeżeli byście chcieli przyjechać na Grand Prix Arabii Saudyjskiej do Dżeddy, to dwudziestego kwietnia jest wyścig. I pewnie dlatego tutaj te całe te stragany, co te stragany, te budki, co przechodziliśmy obok nich, właśnie robią na to, żeby to otworzyć na tego kwietnia. Przynajmniej tak na logikę by to było.
Te niektóre mają tarasy pewnie też.
No i być może właśnie dlatego niektóre z tych, tutaj zobaczcie, z tych restauracji czy z tych sklepików mają tarasy, żeby móc chociaż obejrzeć te zmagania na torze Formuły jeden. Idziemy w kierunku napisu Jeddah i tutaj na tych kamieniach siedzą kra-, kra-, kraby siedzą. No, siedzą kraby i jest dużo tych krabów. Tu są dwa, tam jest jeden, tam jest kolejny, tam też jest kolejny krab, tam kolejny krab. Generalnie na tych kamieniach tutaj wszędzie siedzą kraby. Ciekawe. Przejechaliśmy do literek Jeddah, Dżudda i Jeddah. To jest jedno i to samo. No i można sobie tutaj zrobić zdjęcie. Te literki są podświetlane. Generalnie w cholerę wieje wiatr. No i tyle. Idziemy do Dunkina. Znaczy idziemy do Dunkina. Dziewczyny mnie zabierają do Dunkina i Martyna powiedziała, że dzisiaj to ona stawia.
Dobra.
Słyszeliście? Stawiasz się?
Mam twoją kartę.
Słuchajcie, jedziemy sobie na starą dzielnicę, stare miasto. Inaczej, jedziemy do starego miasta, ale przejeżdżając zobaczyliśmy, że stoją sobie auta na plaży. Po prostu ludzie podjeżdżają wszędzie. Tutaj w Arabii Saudyjskiej odległości są gigantyczne i powiem szczerze, bez samochodu w życiu byśmy nie dali rady. W ogóle nie ma, nie ma, nie ma w ogóle szans, żeby dojechać bez samochodu. Jeżeli macie dużo pieniędzy, to taksówka, tylko i wyłącznie komunikacji miejskiej w tu w Dżudź-, w Dżuddzie w ogóle nie ma, a odległości są ogromne. Fakt, wszędzie są dostępne parkingi. Niektóre, takie na przykład jak w centrach handlowych, czy tam wielopoziomowe, są płatne, inne po prostu są bezpłatne. Ale zobaczcie, wszędzie podjeżdżają ci ludzie samochodami. I możecie sobie, chcecie iść na plażę, w porządku, podjeżdżacie samochodem i idziecie na plażę.
Ja chcę zdjęcie sobie zrobić.
No ja też zobaczymy. Przyjechaliśmy na Stare Miasto w Dżuddzie i tutaj jest strefa park- płatnego parkowania. I teraz można to ogarnąć na dwa sposoby. Albo ściągnąć aplikację, natomiast jest potrzebny arabski numer telefonu, w sensie saudyjski, oraz znaleźć, nie zawsze są, e, parkometr. Jeżeli znajdziecie parkometr, to wbija się rejestrację, numer rejestracyjny, wybiera się, ile godzin chcemy, e, chcemy parkować i można zapłacić kartą, albo można zapłacić gotówką, w sensie monetami. Tutaj strefa płatnego parkowania jest trzy pięćdziesiąt za godzinę. Dwie godziny wykupiliśmy, czyli siedem riali. I karteczkę umieszcza się ten bilecik za przednią szybą. I mamy do siedemnastej pięćdziesiąt cztery opłacone. Powiem Wam szczerze, że e, próbowaliśmy dojechać na jakiś taki parking podziemny, który kosztował trochę więcej, bo tutaj nie wydaje mi się, że naj, najbezpieczniejsza okolica, no ale może się mylę. Niby za e, Arabowie, w sensie Saudyjczycy, nie powinni kraść i raczej tego nie robią. Natomiast tutaj mieszkają bardzo dużo imigrantów i, i nie wiem, co może być. Wybiją szybę, ukradną nam paszport i będziemy mieli problem, żeby wrócić. Więc dlatego chcieliśmy jechać na parking podziemny, który jest niby strzeżony, kosztował pięć riali za godzinę, ale ni chuja nie mogliśmy tam dojechać. Po prostu mapy Google są do dupy, tutaj nic nie działa. Nie działa, bo dróg nie ma. On pokazuje drogę, droga się okazuje, że jest zastawiona słupkami i nie dojedziecie. W ogóle jest to porąbane. Nie wiem, jak tutaj się poruszać. My poruszamy się mniej więcej na czuja. Już o tyle ogarnęliśmy, że raczej nie ma skrętu w lewo, tylko jak chcecie skręcić w lewo na przykład, to musicie skręcić w prawo i zawrócić. Tak to wygląda generalnie. I tak samo było w Rijadzie, tak samo było w Medinie i tak samo jest w Jeddah. Coś jeszcze chcesz dodać?
Tam jest.
Jesteśmy przy Bab Makkah, czyli jednej z bram kiedyś do miasta Dżudda. Obecnie jest to brama do jednego z najsłynniejszych targowisk na świeżym powietrzu właśnie w Dżuddzie. Okolica tętni życiem, szczególnie po zmroku, przynajmniej tak przeczytałem, gdzie lokalni sprzedawcy wystawiają swoje kramy.
Nie uwierzycie, jest jakiś autobus. Pisało na nim Airport Terminal, czyli coś tutaj jedzie. Ale Zuza widziała tylko jeden przystanek po drodze, a ja żadnego. No i tak jak wspominałem wcześniej, tutaj są kramiki z różnymi rodzajami towaru. Niektóre są zamknięte, prawdopodobnie otworzą się wieczorem. Po skończonych modlitwach panowie otwierają sklepy, dlatego że była przed chwilą przerwa na modlitwę, było wezwanie do meczetu. No i teraz ludzie wracają i otwierają swoje kramiki. Zobaczcie, faktycznie wszyscy, wszyscy, większość poszła normalnie na modlitwę. I teraz, o zobaczcie, tutaj też jest meczet i ludzie wychodzą z meczetu i idą do swojej pracy. Ej, trafiliśmy do sklepu z pamiątkami.
Jednego z nielicznych.
Tak, jednego z nielicznych i
No i patrz, jaki fajny magnes.
to są kadzielnice. I tak jak już wspominałem wcześniej, jest bardzo dużo tutaj kadzielnic. No i można przywieźć jako na przykład taką na wystawkę. Są magnesy, są różne bramy. Zapytajcie, po ile magnesy są. No więc tutaj magnesy są za, za, za ten, za dychę. My kupiliśmy za pięć, ale widzieliśmy też za trzy. No dobra, no tu generalnie jest sklep jeden chyba z droższy. Ale są bardzo ładne kadzielnice na przykład, widzicie? Na przykład tutaj.
Jesteśmy przy Muzeum Historii Lokalnej, to jest ten budynek. Tutaj są stare działa. Tu jedzie sobie Melex, ale chciałem wam pokazać jedną rzecz. Zobaczcie. Cat Feeder Station i sobie kotek podjada. Także tutaj koty, podobnie jak w Stambule, są karmione. Spoko. Weszliśmy do kolejnego sklepu z pamiątkami. Tutaj naprawdę jest ich trochę. Przynajmniej na tym, yy, na tym yy, starym mieście. I co chciałem wam pokazać. Zobaczcie. Taki czajniczek kosztuje niby stówę. On ma tam cenę pod spodem. A taki, który my kupiliśmy, ten kosztuje dwieście pięćdziesiąt. Martyna, ile dałaś za czajniczek?
trzydzieści? Nie? trzydzieści.
trzydzieści. Daliśmy trzydzieści albo trzydzieści pięć za czajniczek w markecie. Taki sam, co tutaj dwie i pół stówy kosztuje. Mają rozmach. Tutaj jest większy wybór różnych takich, widzicie, pamiątek, <laughs> ale ceny mają zabójcze, normalnie zabójcze, nie? Jedyne, co tu mi się podoba, to ta stacja karmienia kotów. Jeśli by ktoś potrzebował, to muzeum jest otwarte od dziesiątej do trzynastej oraz od siedemnastej do dwudziestej pierwszej codziennie. Jest szesnasta czterdzieści, czekamy dwadzieścia minut i wejdziemy zobaczyć podobno bardzo ładne rękodzieła z drewna. Dobra, weszliśmy do muzeum, wstęp tutaj jest bezpłatny i możemy podziwiać lokalną kulturę. Czytałem tutaj, że są, są rzeczy, jak robili okna, czy coś takiego. Nie wiem, zaraz ogarniemy. I wyroby z drewna. Mamy pokazane, jak wyglądały historyczne, stare drogi handlowe poprzez właśnie Dżeddę i co tutaj, czym handlowano. Same muzeum bardzo małe. I tutaj mamy, o, pokazane, jak to było w oknach. Tutaj jest jedno, tutaj jest drugie. Ale generalnie to jest jedna tak naprawdę sala. Bardzo małe, bardzo małe, naprawdę bardzo małe, darmowe. Przejście tego muzeum to jest dosłownie dziesięć minut, może nie. Warto, warto, czemu nie? Wracamy już z tej starej dzielnicy do auta i zobaczcie, faktycznie jest już siedemnasta trzydzieści i coraz więcej sklepików się pootwierało.
Ej, fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Szczególnie jak te budynki są takie mega stare. Powiem wam, że fajne te stare budynki są. W sensie one osiadły i te okna e, są krzywe. I to wygląda mega ciekawie, naprawdę. Te balkony, to wszystko osiadło. Zobaczcie, te okno poszło w dół. Tutaj jest trochę bardziej odnowione, ale generalnie jest to mega stare i ciekawie to wygląda. Przyjechaliśmy nad morze na promenadę na zachód słońca, który właśnie dobiega końca. Ale chcieliśmy zobaczyć również fontannę, która będzie później podświetlana. Przynajmniej tak gdzieś kiedyś przeczytałem.
Jest podświetlana już chyba, wiesz?
Jest już podświetlana?
No bo ja widzę, że jest taki jaśniejszy, ale może lepiej to widać później.
No może lepiej to będzie widać w nocy. W każdym razie jest to najwyższa fontanna na świecie. I nazywa się fontanną króla Fahda bin Abdul Aziza. Siedzimy sobie i obserwujemy fontannę. Wybudowana została ona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, a strumień wody wznosi się na wysokość trzystu dwunastu metrów. Tam dalej, jak spojrzymy, znajduje się latarnia morska, też jedna z największych na świecie. W nocy oświetlają ją re-, reflektory i co jeszcze? I czerpie wodę z morza. Wow.